Yo, cześć, siemanko, z tej strony Kacper Games i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, że mam drugi kanał, założyłem go dzisiaj. Nawet może będziecie mogli sobie go chyba zobaczyć, nie wiem. Jeszcze nie dałem tutaj opisu, jeszcze nie dałem nawet zdjęcia, ale to tamten. I podeślę wam link, ale będziecie musieli albo zjechać tam na dole, bo nie wiem, jak wy macie, gdzie wy macie komentarze. No i w komentarzach albo macie na dole, albo tutaj na górze, bo to jest zmiana. I wam napiszę w komentarzu i wy klikniecie po prostu w to, jakby to K i pokażę wam się ten kanał i zasubskrybujcie go. Bo na tym kanale będzie odcinek dzisiaj, bo codziennie będą dwa filmy. A czasami może jeden na tym kanale. I polecam wam go subskrybować. Dzisiaj mówię wam, z czego będzie tego odcinek będzie z tej nowej Granny. Nowej Granny. Nowej Granny. Rozumiecie to? Tej nowej Granny. Tam, gdzie jest ten dziadek. Spróbujemy to przejść na odcinku. Albo nie wiem. Nie? To więc zostawiacie tutaj subskrypcję na tym kanale, a czyli na głównym kanale i na tym nowym kanale, na którym nawet jeszcze nie ma treści. No, to jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Szkoda, że nie umiem tego włączyć, tej funkcji, co jest tutaj na paluszku subskrybent. No, jeżeli wam się podobało, to łapeczka, subik, przypominam i nara.